Bliźniaki Cramp. Wielki Lucioni.
Bla, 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 bla.
Ej, wyleciał mi ołówek!
Wayne Cramp, to ty jesteś w tym tygodniu odpowiedzialny za trzepanie wycieraka. Jeszcze nigdy nie widziałam, żeby wycierak był tak niewytrzepany.
Ale <coughs> ja...
Od teraz będziesz trzepał wszystkie wycieraki w szkole.
Hmm.
Wayne Archibaldzie Cramp, przestań trzaskać drzwiami!
Nie trzaskam! Oglądam telewizję!
A teraz, panie i panowie, ja, Marla, mistrzyni magii, sprawię, że mój przystojny asystent Bob zniknie.
Hmm?
Abracadabra! Bob znikando? Nie ma po nim ślando! <laughs> Chciałbyś móc sprawić, żeby ktoś zniknął, a co powiesz na setki niesamowitych sztuczek? Wystarczy kupić zestaw dla początkujących magików Marli z gratisowym cylindrem, peleryną i różdżką.
Hmm? O, to mi się podoba. Mógłbym zniknąć mamę, zniknąć panią Syk, zniknąć Luszyna, wszystkich zniknąć! Aaaa! A. Aha. Wiecie co? Po kolacji urządzam pokaz magii.
Na pewno będzie bardzo ciekawy.
Szkoda, że mam już na wieczór plany. Będę patrzył, jak trawa rośnie.
Nie przesadzaj. Dla brata możesz się chyba na chwilę oderwać.
Hmm.
U, <laughs> zaczyna się.
Jaki ma cylinder!
O, cudnie.
Dziękuję, dziękuję. A teraz, tak na dobry początek, sprawię, że Luszyn zniknie na zawsze. Abracadabra, Bob znikando, nie ma po nim ślando.
Eee, za co to?
Abracadabra, Bob znikando, nie ma po nim ślando.
Au!
Dobra, zniknę coś innego. Abracadabra, Bob znikando, nie ma po nim ślando. Ach,
<laughs> Nie przeczytałeś instrukcji, ty ośle!
W telewizji zaklęcie działało!
Zaklęcie nie ma nic do rzeczy. To kwestia sztuczek i iluzji.
Zamknij się, frajerze! Ach, ach, głupia magia!
Oj, ty matole!
Luszynie Cramp, natychmiast idź na górę i popraw swojemu bratu humor!
No?
Słuchaj, Wayne, to kwestia sprawnych rąk. No zobacz. Dwa zamknięte pierścienie, tak?
A? Nawet nie powiedziałeś zaklęcia.
Wiem, że nie powiedziałem. Proszę, jeden z pierścieni jest przerwany.
Hmm?
Tylko zasłoniłem go palcem. Mam ci to pokazać powoli?
Nie! Chcę zobaczyć, jak coś znikasz.
Dobrze, to jest jeszcze prostsze. Tył się otwiera, asystent wchodzi do środka, drzwi się zamykają, burza braw!
To zniknij mnie przed mamą i tatą.
Niech będzie. Musisz się tylko schować za fotelem, a ja już ich zajmę jakąś gadką szmatką i bla bla bla.
Juha! Juhu! Juhu! <laughs> Co jest?
Luszyn zaraz sprawi, że zniknę.
Z przyjemnością.
Zaczekajcie na mnie!
Chyba o tym zapomniałeś.
A! No, bardzo ci dziękuję.
Mamy gościa! Będziesz miał większą widownię.
A.
A teraz tyłki w fotel i patrzeć.
Oto całkiem pusty cylinder. Czy na pewno? Salawando, Mikałała, puf!
Ej!
Też coś. Przejdźmy wreszcie do rzeczy. Ach. Ach, zniknij mnie, jak takiś mądry.
Panie i panowie, mój <clears throat> przystojny asystent Wayne wszedł właśnie do magicznej kostki. Na waszych zdumionych oczach sprawię, że zniknie. Chciała kabra, żeby Windo naprawdę znikando. Naprawdę kabra chciała bando, żeby znikando na zawszando.
Co się dzieje?
Ten głupek ciągle myli zaklęcia.
To nie jest kwestia zaklęcia.
Dlaczego ciągle robisz Wayne'owi na złość?
Powiedz abracadabra, Bob znikando, nie ma po nim ślando.
Abracadabra, Bob znikando, nie ma po nim ślando. <laughs> Dziękuję, a teraz sprowadzę go z magicznej otchłani. Abracadabra, Bob znikando jest z powrotando. A? A?
Jasne. Je jeszcze chwilkę. <laughs> Mm. E...
Coś takiego naprawdę zniknął.
Może Luszyn wysłał go do innego wymiaru?
Tony, to niemożliwe!
Ale się zdarza. Słyszałem o takich przypadkach.
Cóż, lepiej, żeby się znalazł i o czasie poszedł spać, bo jak nie... Tak tu cicho, bez jego ćlamkania i siorbania i... O, nie wytrzymam tego dłużej! Jedz głośniej! Brakuje mi jego chrząkania i tych niskich beków. No, gdzie jest moje dziecko?
Na pewno jest jakieś logiczne wyjaśnienie.
Jest! Zniknąłeś go do innego wymiaru.
A gdzie się nasz Wayne podziewa, co? <clears throat> Proszę usprawiedliwić. Przekręcone zaklęcie, przeniesiony do innego wymiaru? Przez Luszyna?
Trochę to żenujące, nieprawdaż?
Delikatnie to ująłeś. Jak mogłeś to zrobić własnemu bratu? Za karę przez tydzień będziesz trzepał szkolne wycieraki.
Co jest?
To za zniknięcie mojego Wayne'a, ty ekofrajerze! Jesteś wstrętnym, wstrętnym dzieckiem!
Na pewno tu się ukrywa. No bo jak nie, to gdzie?
No przykładowo w innym wymiarze.
Przestań powtarzać te brednie! Jest tam kto?
Nie!
Może mi pan chociaż powiedzieć, czy nie było tu ostatnio Wayne'a?
Mówił, żeby nic nikomu nie mówić! To nie mówię!
Pozwiedzajmy sobie trochę.
Przerażające miejsce. Założę się, że nawiedzają je duchy starego sprzętu gospodarstwa domowego.
Co ty, Tony, na głowę upadłeś? A? Ej.
A, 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 a.
Będziesz miał spore kłopoty, jak wrócimy do domu.
Nie, jeśli wrócę tam pierwszy.
O!
A.
No, co wam powiedział?
Co kto nam powiedział, skarbie?
Wayne! Znalazłem go śpiącego na złomowisku w wózku i pobiegł do domu.
No to gdzie jest teraz?
Widzisz? Tu go nie ma.
Rozpacz przyćmiła ci umysł, synu.
Na pomoc!
O!
O!
Wypuśćcie mnie wreszcie!
Wayne!
Wróciłeś! Ale gdzieś ty się podziewał?
E, utknąłem w innym wymiarze magicznej próżni, bo ten frajer nie zapamiętał powrotnego zaklęcia!
Mój skarb! <laughs> A dali ci tam w tej próżni coś do jedzenia? Mm. Chodźmy na dół, to ci zrobię placków z cukrem.
A jak właściwie udało ci się wrócić?
No, ten... E, przypomniałem sobie zaklęcie i je wypowiedziałem.
Doprawdy? A jak brzmiało?
E, abracadabra, bob znikando, pojawiando.
Luszyn!
Wayne? Co ty znowu zrobiłeś?
Nie mam pojęcia. Może naprawdę go zniknąłem? Może naprawdę umiem czarować?
Może byś się przestał szczerzyć!
I natychmiast odzniknij brata!
E? Abracadabra, bob znikando, jest z powrotando.
Cóż, nie wydaje mi się, żeby to miało zadziałać.
Nie, on się gdzieś schował. Nie mógł naprawdę zniknąć.
A skąd ta pewność?
Stąd, że ja też... E, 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 nie, to znaczy... E,
Dzięki, że mnie przenocujesz, Tony.
A kiedy zamierzasz wrócić do domu?
O, jakieś kilka dni powinno wystarczyć. Tak.
Konflikt płci.
Ojej! Za mało stylowych atrybutów, Wendy. Przynieś ten kubek taty ze śpiącymi aniołkami. Jest w pokoju ochytku.
Cześć, tatku!
E, czego tu szukasz, ponczusiu złoty?
Kubka z aniołkami, który ci kupiłam. Dzisiejsza kolacja ma być stylowa.
A, a, a jak on wyglądał, serce moje?
Był bardzo przepiękny, ze skrzydełkami.
Ech, aha, chodzi ci o ten.
Ale skąd, tatku, to jest Pegazo telefon, który kupiłam ci w zeszłym roku. <gasps> Osłonka na faks w kształcie pieska? Notatnik w wełnianej okładce? Pojemnik na ciastka w kształcie konika! Ty mnie nie kochasz!
O, nie, to nie tak, ponczusiu złoty, tylko że nie mam y, miejsca, a one są takie cenne i stylowe, więc trzymam je w bezpiecznym miejscu.
A na te wszystkie śmieci to masz miejsce!
To nie są żadne śmieci.
Potrzebne mi jest to!
Porcelanowy kot Arlekin w czarnej masce. Lampa. Wybacz, ale to przekracza moje możliwości. Co powiesz na to? Myszko okładka na książeczkę czekową.
Mm. No proszę, wymarzona okładka na czeki.
Proszę, tatku, zrobiłam to własnoręcznie. Strasznie się napracowałam.
O, no proszę, i zrobiłaś to sama, ręcznie, zszywane i, i z naszywkami też. Dziękuję, Wendy. Piękny prezent, a jaki ładny kolor. Zasługuje na honorowe miejsce na moim biurku.
O, to zaiste wielka chwila, Wendy. Pokój ohydek nareszcie jakoś wygląda.
Wróciłem!
O!
Orzesz w pianę! Co wyście zrobiły? O, wszędzie stoją jakieś straszne babskie fidrygałki. Mój pokój to nie w falbankach, koronkach i w kwiatkach. Aż! To wszystko twoja wina, ty wredny szczurze!
Nie, tatku!
Wendy?
Tatku!
Walterze!
To wszystko przez twój głupi pomysł!
Ej, nie chcę tych śmieci! Są wstrętne i pozbawione smaku!
To jest prezent, Luszyn. Chyba nie muszę ci przypominać, jak straszliwym nietaktem i obrazą byłoby go nie przyjąć.
Eee, zakochana para!
Spadaj, Wayne!
A!
Pokaż mi, jak być chłopcem, Wayne.
Nie ma mowy, więc nie proś.
Mówię serio. Tata myśli, że jestem kompletną dziewczyną. Wściekł się.
No straszne. Co mi dasz?
Co tylko chcesz, mój tata może dosłownie wszystko.
To może walka na śmierć i życie na ringu z kimś, kogo sam wybiorę.
Umowa stoi.
Tak chłopcy jedzą tort. A tak chłopcy tortu nie jedzą. Ach, ach. Aha.
Rezydencja państwa Cramp, tu Luszyn, słucham.
A, tak chłopcy nie mówią. A tak nie jeżdżą na rowerze. A tak nie lecą z płaczem skarżyć się mamie.
Drań z ciebie, Wayne.
O, moja rola skończona.
Wendy! Walterze, nie zachowuj się przy stole, jak prosie.
Czyś ty oszalała, moja panno?
Hmm. O?
O! Tylko nie pluszaki, błagam, Wendy! Oszczędź pluszaki!
Się weź odczep, co? O, cześć, Wayne. Siema.
A spoko, tylko że mi krewisz, skarbie.
E, co takiego chcesz?
Kickbox na śmierć i życie, ale już!
A co byś powiedział na nocne polowanie też na śmierć i życie?
Tylko żeby było warto.
Ach.
Jesteśmy na bagnie.
E, tak jest. Masz, przyda ci się. Uch, ten głupek właśnie wystraszył z okolicy całą jadalną zwierzynę. Ech, będziemy się musieli teraz zadowolić zieleniną. Ja nie wiem, ale z niego baba.
Oho.
Ech, wybacz, Wendy, nie baba, tylko chłoptyś. Ja zresztą sam już nie wiem. Chodźmy wreszcie.
Zostaw trochę dla mnie, tatku!
Nie zostawiajcie mnie!
No dobra, cykorze jeden. Patrz i ucz się. Tak się poluje na...
Chyba na coś nadepnąłem.
Chłopcy tak nie mówią, nie? Tak się łapie, a tak się... Je. A tak się nie łapie i nie je. Niektórzy chłopcy po prostu nie znają się na męskich sprawach.
Garść księżycowych gruszek, dwa tuziny macko jabłek i torba pysznych, bagiennych muszych chlebków. <laughs> Szykuje się niezła uczta dla mojego małego księcia.
Jak zaraz stąd nie wyjadę, to chyba umrę.
Nie tak prędko, ty miejski frajerze. Trzeba to wszystko oprawić, zanim weźmiemy to do ust. Będzie trzeba złożyć wizytę staremu Parsonsowi.
A, umarłem! A.
Witaj, Seth. Lili. Nie przesadź z tymi gruszkami, co? Chciałbym, żeby jednak miał jakiś pazur. No, zobacz tylko, mój Wendy, drogi chłopcze, męski świat. Żadnych falban, żadnych koronek, tylko rzeczy, które służą do różnych rzeczy.
Nie, tato, wcale nie.
Ale...
Nie ma żadnego ale. To nie żaden męski świat ani babski świat, tylko wstrętny świat błotniaków. Co my tu w ogóle robimy? Ktoś jeszcze pomyśli, że sam jesteś błotniakiem albo co.
Jak naprawdę nie chcesz, to ja to wezmę. To dosyć luksusowe rzeczy i ładne.
Ta, ale Wendy mnie nimi obdarowała. Mama mówi, że trzeba trochę jednak odczekać, zanim wypada je komuś oddać. To takie niepisane prawo. Bleh. Pójdę ją zapytać. Może dwa dni to już dosyć.
Prawda, że cudowna? Materiał pochodzi ze ściśle limitowanej serii, a naszywki to ręczna robota zakonnic.
Mm.
To pewnie ze skrawków wywleczonych z mojego śmietnika.
Sprzedawca powiedział, że to najbardziej męski prezent na świecie. I proszę, przyda ci się to. Trzeba woskować drewno, oliwić rogi, a srebro czyścić z nalotu. Co tydzień.
Mmm, rogi do oliwienia! <laughs> Dziękuję, Ponczusiu złoty. E, chyba mogę cię nazywać Ponczusiem, prawda?
O, jasne. Może i jestem bardziej męska niż największy łobuz w mieście, ale w końcu jestem dziewczynką. I chcę odzyskać wszystkie swoje pluszaki.
Uuu.
Ale już!
E, jasne.
Opracowanie wersji polskiej Start International Polska. Reżyseria Paweł Galia. Dialogi polskie Bartosz Wierzbięta. Dźwięki montaż Jerzy Wierciński. Kierownik produkcji Elżbieta Araszkiewicz. W wersji polskiej udział wzięli Luszyn Kuba Truszczyński, Wayne Jacek Kawalec, Wendy Agnieszka Kunikowska, Mari Elżbieta Kopocińska-Bednarek oraz Izabela Dąbrowska, Ewa Serwa, Edyta Łukaszewicz, Edyta Łukaszewska, Jarosław Domin, Dariusz Błażejewski, Jarosław Boberek, Mikołaj Miller, Robert Tondera, Zbigniew Konopka i inni.